Katowice nocą ze spiżową mocą. Siemano, zaczynamy vloga, jesteśmy w Katowicach i jedziemy najpierw do Krakowa, żeby potem się przesiąść w...
Czemu ty jesteś taka szczęśliwa? Strefa pięćdziesiąt siedem!
Nie ma nawet piątej rano, miałyśmy jechać trochę później, ale mamy psychozę.
Jadymy! Dzięki waszym donatom na live'ie i giftom ostatnio możemy sobie kupić kawę. Patrzcie, jakie szaleństwo zakupowe. Żłopijemy kawę, czy ja żłopię kawę? Godzina siódma. Na pewno już jest po prostu sto tysięcy osób w kolejce i ten cały sold out już czeka na Osso i na Janka. Oni tu...
I na Kazika.
My czekamy teraz na Polregio,
Ja co trendsetter.
które nie przyjeżdża i nic o tym nie mówią. No nie jest punktualnie.
Reggio, you better, you better przyjechać tutaj. Nie mogę nawet oczu otworzyć.
Pierdolimy vloga. Cześć! Cześć!
Strefa! Dojechałyśmy, jesteśmy na strefie pięćdziesiąt siedem. Again! I bardzo się cieszymy, jest super!
Cześć kochani, dzisiejszego vloga zaczynamy e, szybciej, ponieważ ja z Zosią jedziemy na rap stację dzień wcześniej, jedziemy sobie na dwa dni i mm, zaczynam go jeszcze z domu, bo pokażę Wam e, swoją walizkę i powiem Wam, co będziemy robić. Połowa mojej walizki, e, co najważniejsze, mamy tutaj jedzonko, które dzisiaj rano nam kupiłam, jest koc, e, bo uwaga, przesmak dzisiejszego vloga, tak jak ostatnio z Julką spałam pod Narodowym.
O kur... Na razie tak kropi leciutko, ale się błyska strasznie.
Dzisiaj ja z Zosią śpimy w aucie, także jest koc, mam poduszkę.
Dzień dobry, cześć, cześć vlog!
Cześć, patrzcie, z kim jestem.
Jadymy, co? Czemu nie jedziecie na stację?
E, bo nas to pierdoli.
Wait a minute!
Obowiązki i przyjemności.
Dobra, witam. Jest wybitna pogoda, jedziemy.
Sława!
Tak nam się chce sikać, już nie mogę doczekać, aż zobaczymy, gdzie jest stacja.
I to ostatnia taka czysta toaleta w przeciągu trzech dni.
Dwóch, dwa, trzech, dwóch.
Dwóch.
Znajdę.
Siemanko, robimy obiad w Żabce. Mamy pizzę, kompozycja serów. Mozzarella, emmental, czerwony ser cheddar i Roquefort czyny by. I Desperados, nie wiem.
Jaki? Jaki ser cheddar?
Czerwony ser cheddar. I mamy Desperadosa dla kolegi z kolejki i chusteczki dla koleżanki z kolejki. Bo pomagamy ludziom, żeby nie było, że jesteśmy niemiłe. Kupujemy jak coś coś chce.
Żeby nie było.
I to jest nasz obiadek dzisiejszy.
Pyszka kiszka.
Smacznego.
And here we go again. I Livia idzie w pizdu. Siema, tam gdzieś kolejeczka, nieważne.
Siemano, e, kurwa, kochamy, kochamy strefę.
Machamy! Hałas, hałas!
Jesteśmy tutaj!
Jesteśmy tu. Siema, Rap Stacja, elo. Tam właśnie trwa bitwa freestyle'owa, zaraz tam idziemy obczaić, a tam w ogóle gra Żabson.
Tak!
Obczajcie. I jesteśmy nad Jeziorem Sławskim, what the hell? Influencerka wstawia relację dla was.
Ja pierdolę chyba.
Barierka jak zawsze jest strasznie. Masakra jest.
Pozdrawiam Z siedem Vlog.
Clout Festival, ogarnijcie ludzi, których tu wpuszczacie, proszę.
Powinna być kontrola, kurwa, karty zdrowia na wpuszczaniu.
Nie.
Ale nie, nie wpuścili mnie wtedy, to trochę.
Co masz?
Bardzo rare item.
Trzeba jak bardzo boli mnie, że kiedy wracasz, nikt nie pyta. Pytają mnie o fity i o to, kiedy płyta.
Siema, dostałam koszulkę od Wajmy Ziomaleo.
Ja nie wzięłam, bo ja już mam i stwierdziłam, że oddam komuś, kto nie ma.
Nie mam pojęcia, co to jest ta koszulka, robimy unboxing.
Tej nie mam! Takiej nie mam! Eee! A chciałam być dobra i stwierdziłam, że nie będę brała.
Będę mieć Wajmę na klacie!
To nie jest tu, Zosia, kurwa, zgubiłyśmy auto i zamiast zostawić pineskę, to jak idiotki chodzimy, kurwa, i szukamy auta, nie ma go! A stacja, kocham sławę, Sławo!
Sukces.
Mamy auto!
Jest Opel Corsa!
Jest! Po latach wlanych łez, dzisiaj szampan lej na łeb!
Dzisiaj szampan lej na łeb! Tak niezabawne, to naprawdę...
To jest najzabawniejszy vlog w naszej historii. E, zaraz idziemy spać. <laughs> Zosia jest upodlona już jak sto pięćdziesiąt. E,
Nie mogę znaleźć spodni tej
Muszę znaleźć spodnie. Tam leży hummus.
To auto ma dwa metry kwadratowe.
I co my robimy? To jest for the culture.
Rap stacja. Nadchodzę. Trochę niewyspana. Ale jadę!
Mam nadzieję, że już nigdy tu nie przyjadę w tym roku.
Are you sure about that?
Dzień dobry! Mamy godzinę jedenastą. Wstałyśmy! Spałyśmy całą noc. Jesteśmy w Biedronce teraz.
To są zakupy po wczorajszym upodleniu tak zwanym.
Tak, tak, tutaj e, witaminek troszkę. Tam gdzieś, o,
Flecik, flecik, kupię białko, trzeba dobić. O, ale białko.
Pyszka.
Ale będzie.
Niektórzy mają prawdziwe dobre zakupy, ważne.
Siema, siema, witam.
Niektórzy
A niektórzy,
Witam we vlogu.
Niektórzy A, nie mają siły, B, muszą wrócić do domu.
Niektórzy mają takie, nie? No. Patrzcie, kurwa,
Ej, to jest taka klasa.
Co?
Klasa?
Ma, co ty masz?
Klasa czy obciach?
Masz być szerzej, masz rap. To jest po prostu... To opisuje mnie.
Właśnie klasa czy obciach?
Szczerze, klasa. Pierwszy raz mogę tak powiedzieć o czymś, co wyszło spod ręki hip-hopu. <laughs> Jesteśmy na rynku i ja mówię nie. Tak było zrobiłam. Uuu! <laughs> Szmaty do podłogi, idzie bluza hip-hop.
Rap stacja i jadę.
Siemano, właśnie wyjeżdżamy na rap stację, ogólnie crazy, bo mamy godzinę e, trzynastą trzydzieści w dniu koncertu, a ja jeszcze jestem we Wrocławiu. Powiem wam szczerze, dziwne uczucie nie spieszyć się na pociąg, bo ja się spieszę absolutnie zawsze i wszędzie.
Jestem w Poznaniu. Generalnie to jest pierwsza część tej podróży. Teraz idę w ogóle do ziomków, którzy mnie podwiozą do Sławy, w sensie sam jadą na rap stację. I dzięki znajomemu ogarnęłam.
W pokoju i na butach to są tabi Margiele. No i znudziło się latanie.
Moi mili, jechaliśmy i e, ogólnie coś mi tu odpadło i po prostu prowizorycznie chyba trzeba delikatnie podkleić od dołu. Otóż przy stu sześćdziesięciu na godzinę okazuje się, że mój zderzak wcale nie ma się dobrze i trzeba go delikatnie, prawda, tutaj wspomóc. E, no miejmy nadzieję, że taśma klejąca z Leclerca zadziała i że dojedziemy do Sławy.
Że go nie ma, jest taka pogoda.
Kolejka.
Dobrze, że dzisiaj nie kolejkujemy, naprawdę.
Dzisiaj nie, ale...
Kocha, daję, daję! Dzień dobry, rap stacja! Cześć! Mamy opaski, e, wyszłyśmy już na teren festiwalu. Kupujemy merczyk. Co zrobimy dzisiaj?
Słyszymy trzy razy worki w tłum.
Oh, hell yeah.
I love it. I live for it.
Siedzimy w aucie.
W naszym noclegu, przepraszam.
W naszym, tak, przepraszam, w pięciogwiazdkowym noclegu Opel Corsa. E, trochę padało, mam nadzieję, że już padać nie będzie.
Julka, a gdzie byłaś wczoraj?
No i Soproki!
Jak było?
Grał, zajebiście!
A kto grał?
No i Soproki!
Jak było?
Zajebiście!
A gdzie?
Na Klaucie!
To było wczoraj?
Tak!
Na Klaucie?
Wczoraj widziałam A$AP Rocky. Jeszcze dzisiaj w sumie nawet. Jeszcze dzisiaj nawet widziałam A$AP Rocky. Na Klaucie w Warszawie. Cześć, odbieramy nasze wejściówki.
Dzień dobry, ja jestem na liście.
Siema! Jesteśmy na Rap Stacji! To był szybki teleport z dziury do dziury.
Upadła jej kopara!
Nagrywam vloga. Dzień dobry, co pani sądzi o rap stacji? Czy zabawa jest przednia w tym roku? A jak toalety? Siedzą pani?
Kurwa, muszę wam
Dziękuję bardzo.
Mega molo, naprawdę. Może jakieś rowerki tego ten, patrzcie.
Weźmy zaraz się pierdolę, serio.
Ty, a nie masz psy.
Double P O V.
Cześć! Siema, srasz?
Nasz pierwszy normalny posiłek od dwóch dni.
Tak, coś ciepłego w końcu jemy, fryteczki. Pyszne.
Ej, nagrywają nas, dawać!
Tracę tyle czasu na drodze do bycia wielkim. Czasem boję się, że bliskich docenię widząc ich groby. Już się gubię w tym, od czego robię przerwy.
D J Ma.
Że to jest, ona ma Malibu. Chevy drop to cofa się do naszej. Oki to eksportowy towar.
Wychodzimy, niestety lecimy. Słowa Rapstacja dwa tysiące dwadzieścia pięć, żegnamy się, było wspaniale, było cudownie. Teraz co roku Rapstacja, kocham! Pa, co roku się widzimy!
Za rok pole namiotowe!
A! Nie! My będziemy!
Nie, nie na polu!
Ja będę fuj!
Nie! Nie żegnajcie się, jeszcze musimy wrócić, kurwa.
Rapstacja, wyjeżdżamy!
Oni stoją, kurwa, na zakręcie?
Ej, dawaj, rozjedź ich, nie masz psychy.
Oni
Zabiłeś mnie i zapomniałeś! Na twojej ścianie wisieć miał mój pierwszy diament! Miałeś szeptać mi, buzi jakie
Na trasie.
Co jemy dzisiaj?
Pesto, bułka. Polecam.
Ja pierdolę.
Ja chcę dziaba. Natalka śpi na otwartym powietrzu.
Po czwartej, moi drodzy, kończymy Rapstacja Festiwal. Było pięknie. Było zajebiście, spotkaliśmy Oskara o godzinie czwartej na afterze. Super. Shoutout Rapstacja i shoutout dla pana Waldka. Dziękujemy za to. Zjebki cztery siedem. Widzimy się w Giżycku.
Jesteśmy we Wrocławiu.
Elo.
Całe bezpieczne, godzina piąta rano.
Muszę zabrać hoszo.
Zabieramy hoszo i idziemy spać.
Ja Rano do pracy.
Dzięki. Miło było. Buziaczki.
Pa.
Siema, co? Rączki do góry, rączki do góry.